I pa, jeb ci z bani, kurwa, zostaw moją nogę, bo jak ci wykurwę za pa, ja się położę, ja mówię, jebany, pa, on nie będzie mnie myśleć, kurwa, zostaw. No pa, i ona jest moja, kurwa, wyjebana, pa, <laughs> dzisiaj ja będę ruchał, nie ty, jebać cię.
Znowu waliłeś fetę. Popatrz na mnie. Znowu waliłeś fetę. Przyznaj się, że znowu waliłeś fetę, tak?
Twoja stara piecze placka, a ty masz małego wacka.
Halo, halo, kurwa, komornik, proszę otwierać! Bo ja ci żeby kurwa drzwi, proszę otwierać, ty pizdo! No kurwa, otwieraj, bo zaraz wezmę tutaj glinę i się kurwa skończy pierdolenie, ty szmato zajebana, ja pierdolę. Gdzie ty kurwa jesteś?
Mam nadzieję, że nie będzie bad tripa. Kurwa. Odjazd!
Odjazd to zobaczysz za trzy minuty. Satyweczka.
Dobra, dzisiaj moja pierwsza randka, nigdy nic nie wiadomo, dlatego trzeba być gotowym. W sumie jak to się robi? Chyba trzeba językiem, ale bardziej od środka.
Dobra, już kułam. W sumie to nie takie trudne. Będzie zadowolona jak nic.
No typowe, kozak w necie, pizda w świecie. Jak taka mądra jesteś, to chodź się bić. <laughs> Hehe, nie wiesz, z kim zadzierasz. Zjebus, zamarzus. O, o kurwa, jak zimno.
No stary, teraz już wszystko wiesz, co masz powiedzieć. Lecisz. Kochanie, tylko dzisiaj jedno piwko z kolegami, wrócę przed dwunastą.
Ej, mordeczko, zająłbyś się moimi dziećmi, co? Muszę coś załatwić na mieście. A co takiego?
Tatuś chce iść z kolegami na miasto na browarka, ale nie ma nas z kim zostawić.
Te, zaraz ich wpierdolę do studzienki i idę z tobą.
Czemu ty zawsze taki przyjebany jesteś? Wiesz, popraw się coś czy coś, nie? Tam masz lustro. Tam masz lustro. No faktycznie, no ale co ja mogę z tym zrobić? Chociaż... Ty czekaj. Lepiej?
Mm, jaki zajebisty bambusek, mm, kurwa, jaki dobry. Mm. Mm. O, co ty żeś kurwa powiedział, jebana? Co, kurwa, skąd ty znasz takie słowa w ogóle, śmieciu pierdolony?
No kajże je ten szczur parszywiec, no, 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 no szczur to jej była ta wiewióra bez ogona, kurwa. Jak ją dorwę, to jej nogi z dupów powyrywam.
Teczkę sobie zjem, kilka kilo będzie mniej. Jo, chujo tu. To ty tam mruczysz, kurwa, pod tym nosem. Jesteś ulaną kurwą. Nie jestem ulany, tylko puszysty.
Patrzcie starzy, patrzcie dzieci, to Kubacki Dawid leci, rekord skoczni jest pobity, Dawid jest niesamowity.
O kurwa, powiem ci kurwa Marcin, o kurwa, że Whiskas, a whisky robi różnicę.
Ej, Patryk, no, wiesz czym Polak otwiera piwo? Nie wiem. Czym prędzej.
Nie dla psa, dla pana to kurwa. Ty kurwa idziesz z buta gnoju jebany, co ty sobie kurwa myślisz, że będziesz kurwa moją bryką popierdalał kurwa? Taki chuj.
U ślubu mojej córki sprzedałeś mi używanego Passata. To był przerobiony Opel właściwie. Ale nieważne, posłuchaj, nieważne, moj, nie moja wina, że mi kurwa cygan takie coś wcisnął, kurwa, wiesz, że dla ciebie jakoś zawsze najlepsza. Jebać ci matkę.
Co jest?
Siemanko!
Hmm? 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 Hmm?
Cześć!
Ty jakiś pojebany. Cześć, kurwa.
Cześć!
Idź w pizdu z tym twoim ziołem, nie działa. Działa. Kurwa!
Robisz loda mojemu mężowi?
Po czym wnosisz?
Resztki spermy. A nie, przepraszam, to sąsiad z bloku obok.
Prosiłem mamę, żeby kupiła nowy komputer. Ona mówi, że poprosiła mnie, żebym miał czerwony pasek na świadectwie. Ja i czerwony pasek na świadectwie. Jedyny jaki miałem, to miałem od ojca na dupie. Co ja teraz mam zrobić? Gry mi nie chcą chodzić, a ja po prostu nie mam w co grać. I jaka jest teraz sprawiedliwość? Nic mi nie chcą mówić, chujowe wakacje.
Czy to... Czy to jest to, o czym ja myślę? Czy, czy to jest... Czy to jest... Czy to jest działeczka? To jest działeczka. Dziękuję, dobry człowieku.
Dobra, ziomeczku, ogólnie mam nowy towar. Jeżeli będziesz chciał zapalić, to tylko zbij mi piąteczkę. To jak palimy?
Jona!
A, ale jeszcze raz musisz mi przybić, bo nie wierzę.
Piąteczka, kurwiu.
O, dobra, to idę po lówki.
Ej.
Oj pierdolę, co to kurwa było? Ja pierdolę, żem się przestraszył, kurwa. Nie jaram więcej, kurwa, tych wiader z Piotrem, nie jaram.
A kurwa, siekło zielsko skurwysyna, co?
Mamo, kurwa, ale faza, widzę demona.
Hej, Fiona daje za rogiem za darmo. Hmm? Ja będę pierwszy, ja będę pierwszy, ja będę pierwszy.
Aż żeby was zaraziła.
Witam Państwa serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj wspólnie, aby omówić problem tego miasteczka.
Nie słuchajcie tego rudego skurwysyna, normalnie nie słuchajcie.
ponieważ są tu- Ej, koleś, odejdź.
Wypierdalaj mi stąd, ty kurwa, szmato jebana. Będziesz tu pierdolił o problemach miasteczka, tak?
Na ojca, patrz na ojca. O, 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 o. Uważaj, bo ślisko coś chyba solo nie posypali. Wytrzymały ten lód. Maciek, Maciek, Maciek! Co ja nie wyskoczę? O, tata, żyjesz, tata?
Na górze róże, maki na dole. Jak nie zjesz tej kaszy, to ci przypierdolę.
A wiecie, czemu ślepego nigdy nie osra ptak? Bo ślepy gówno widzi.
Widzimy, gdzie on polazł.
Jestem Batman.
Mówisz to od dwudziestu minut, a mam misję. Gdzie on polazł? Mam misję do zrobienia!
Jestem tutaj, coś ci powiem. Jestem Batman.
Hej, Zdzisek! Wiesz, czemu w K F C nie ma papieru w kiblach? Nie wiem. Bo tam jest wszystko palca lizać.
Ni do rymu, ni do taktu, wsadź se chuja do kontaktu.
Ej, Patryk. Co, wiesz, jak terrorysta rąbie drewno? No go. Z zamachem.